Jest jakaś awaria tego globalnego ocieplenia. Coś tam się musiało zadziać, nie wiem. Stepy akermańskie. Trzeba się napatrzeć, bo niedługo ocieplenie przychodzi. W połowę płotu. Widzicie? Fajnie pada.
Zima pora jest wesoła, zasypana cała szkoła. Cicho, cicho. Przyszła zima, piasku nie ma.
No. No tak, mamy zimę. Co widać. Ale jak jest zima, to ma być śnieg. O fotowoltaice nie mówię, bo nic nie pracuje. Bo jest zima. Auto zasypane. Totalnie. Fotowoltaiki nawet nie odśnieżam, bo cały czas sypie. Ten artysta wystartował w konkursie Mam Talent. <laughs> Jak widać. A pompa ciepła w zimie ma wakacje. Nie używam jej, bo mi jej szkoda na takie warunki. Pali się w kotle. No bo ekonomicznie dla mnie. Nie przeszkadza mi to. Powiem wam, że oprócz tego, że sypie, to zima byłaby w porządku. Tyle, że cały czas dosypuję i trzeba odśnieżać. Ładnie jest, wszystko czysto, biało, nie? Widoki piękne. Widzicie, fajnie tu wszystko wygląda. No ale muszę odśnieżać dojazd, bo cały czas mi zasypuje, a nawet nie wyjadę. Wczoraj o północy odśnieżałem drogę tutaj, ale zasypało wszystko znowu. Widać śniegu jest, a tam dalej mam konkretne, już pewnie będą zaspy. Muszę to przejechać, póki jeszcze śnieg lekki, bo później nie odsunę tego, bo mój ciągnik nie da rady. A powiem wam, że ma co ciągnąć, bo zrobiłem sobie taki pług do śniegu, strzałkę, czy jak to na to mówicie, coś takiego wyspawane. To nie jest takie małe, to jest dość spore. Robotę robi. Szerokości tutaj w najszerszym punkcie ma 3 metry, więc to jest 60. Ona naprawdę ma co robić, a nie mam przedniego napędu, więc naprawdę muszę się starać, żeby porobić to, co trzeba. Widzicie, tu było odśnieżane wczoraj, patrzcie. Widzicie, ile śniegu? Ja to muszę podsuwać. Tylko ciekawe, czy mi zapali. Bo coś ostatnio akumulatory szwankują, a jest zimno, bo jest zima, więc próba.
Tak, jesteśmy w kokpicie naszego Dreamlinera. Tu wskaźniki na razie jeszcze się nie wzbudziły. Mamy tu taki specjalny sprzęt, który nam zapewnia komfort akustyczny. Tylko czy odpali? Wiecie, na razie muszę odłożyć telefon, bo stacyjka mi nie łączy. Muszę ją wymienić. No widzicie, muszę przytrzymać, bo wtedy mi nie odpali. Bo ile odpali w ogóle? Wątpię, czy odpali, ale... O, słabiutko. Jeszcze jedna próba. Jak nie zagada, to prostownik. Jak ja tego nie lubię w taką pogodę. No i nie zapali. Jedziemy po prostownik. Tutaj muszę go zaadaptować. Zasypało wszystko. Tu mamy kabel plusowy. Masę się gdzieś złapie. Ojejku. No tego nie lubię w zimie, że muszę czasami coś podładować, żeby zapalić. No takie urządzenie mam. Plus podpięty, prostownik z rozruchem. Jakimś takim prostym, może to nie jest typowy rozruch, tylko takie wspomaganie. 12,6 V akumulatory podłączamy. A w tym czasie, jak widać, sypiemy dalej śniegiem. No niestety, tak podejrzewam, że te pogody zimowe, taka ta aura, tyle śniegu, to zimno, mrozy, to jest jakaś awaria tego globalnego ocieplenia. Coś tam się musiało zadziać, nie wiem. Coś im wysiadło. Bo to niemożliwe, że tu mamy takie kurcze dni, a tu takie globalne ocieplenie. Nie wiem. Być może to jest efekt tego, że te zakrątki do butelek były poprzekręcane i już widzicie, jest skutek tego. Mamy już zimę, widzicie? Nakrętki czynią cuda. Śniegu po kolana. No dobra, podłączamy prąd. Jedziemy z tematem. Tak. Bęben maszyny ładującej jest pusty. Następuje zwolnienie blokady i ładujemy. Napięcie idzie do góry. No trzeba poczekać chwilę i próba. W międzyczasie zobaczycie widoki. Jak zasypane są krzoczki ozdobne. Jak wygląda pejzaż do lasu u mnie. Stepy akermańskie. Widzicie, fajnie pada. Trzeba się napatrzeć, bo niedługo ocieplenie przychodzi. Nie? Patrzcie, ile śniegu jest. W połowę płotu. Ha, fajnie. Z jednej strony fajnie.
Tylko trzeba odśnieżać. Nie jest tak mało. Powiem wam tak, rękę mam tutaj. Chwilkę ładuję, to mam taki guzik do wspomagania rozruchu. On puszcza taki impuls wyższego napięcia. Zaraz zobaczycie na wyświetlaczu. Nie wiem, zobaczycie? Będzie widać? Nie. Nie widać na razie. On się musi, jak go włączę, on się aktywuje, jak obciążenia dostaje, jak napięcie mu spada. No spróbujemy, ale wątpię, jeszcze krótko. Druga próba. Nie wiem, czy nie za krótko, ale nie chce mi się tu czekać tyle. Zagadała maszyna. Widzicie? Wspomaganie rozruchu działa. Troszkę za duże obroty. Zimny silnik to powolutku. Teraz trzeba go troszeczkę odśnieżyć, żebym cokolwiek widział. O. Kurczę, nie mam jak to nagrać. Bo tam na górce daleko, tam grubsze akcje. Ale kurczę, albo kieruję, albo nagrywam. Ale jak widzicie, pług robi robotę. Powiem wam, jest zima, to jest i śnieg. Tutaj już widzicie trochę odwalone, gdzie są wyższe poziomy śniegu. Z tej strony również już jest grubo, ale nie obyło się bez małego incydentu.
Jest droga u mnie podniesiona i tu jest takie zaniżenie. I kurczę, widzicie, ściągnęło mnie tutaj. Już nie mogę, ani bym nie cofnął, ani bym jej nie wyprowadził. Lewe koło mi ściągnęło, bo jechałem do dołu. Tylko bałem się, żeby mnie nie przewróciło. Już wyprostowałem tutaj, dałem gazu, żeby tylko uciąg jakiś był. Pług do góry jakoś tu podniosłem. Troszkę do słupka przywaliłem. Ale widzicie, ślisko jest. Śnieg już się zaczyna, wiesz, tak zbijać. I jakoś powolutku wyjechałem, ale bałem się, żeby się to nie przewrócił, bo kurde, to jest dość taki duży uskok. Ale jakoś się udało. No widzicie, sypię dalej. No tak to wygląda. Śniegu trochę jest. Taką mam drogę po odśnieżeniu. Kilka przejazdów. No i będziemy jeździć. Szkoda, że tego nie ma kto nagrać, jak to idzie. Ale widzicie, tam pług ma co odśnieżać. Ma co robić pług tam. To jest już dużo śniegu. To jest 90 cm z tyłu tutaj ma pług. I on idzie praktycznie na maksa. Także coraz wężej się robi, bo zacząłem sobie szerzej odśnieżać, ale już śnieg coraz ciężejszy jest. No, odśnieżone. Tak wygląda moja droga. Szeroko, ale słuchajcie, ja od początku dbam sobie o to, żeby jak najszerzej odsuwać, bo nigdy nie wiadomo, jaka ilość opadów będzie. Jak będzie mało, no to wszystko się zmieści, ale jakby tak kilka dni ładowało śniegiem jak teraz, no to niestety ten śnieg ja nie odsunę później metr czy półtora warstwy śniegu, bo po prostu nie uciągnie tego ciągnik i tyle. Więc tak sobie tutaj z tym radzę. Jest narciarska trasa. Kulik można robić, tylko że krótki, 400 metrów niecałe. No ale jest roboty, jest. Jak widzicie, pada dalej. Pada dalej. Nic nie zrobimy. Tak ma być.